Maja. Cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości. Nudzą nas uroczystości, apele, rocznice, święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę, aby rozważyć trzy słowa ważne w historii Polski, pojawiające się często jako hasła narodowe Polaków. Brzmią one: Bóg, honor, ojczyzna. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność, poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu państwowego. Po hymnie poczet sztandarowy wyprowadzić. Spocznij, można usiąść. Witam Was, koleżanki i koledzy, na naszym sejmiku uczniowskim. Problemem, którym dziś się zajmiemy, będzie rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Młodsi koledzy, którzy nie znają dobrze historii naszego kraju, będą mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne było dla Polski to wydarzenie. Chcemy Wam dziś w przystępny sposób przedstawić, co wydarzyło się trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i dlaczego było to tak ważne, że rocznicę tego wydarzenia świętujemy i obchodzimy po dziś dzień. Zapraszam na Sejmik Uczniowski. Przenieśmy się na kilka chwil do tamtych lat. Jest osiemnasty wiek. Źle się dzieje w ojczyźnie. Polska zmaga się z trudnościami politycznymi, ekonomicznymi i z zacofaniem gospodarczym. Państwa ościenne, Rosja, Prusy i Austria, starają się wykorzystać trudną sytuację Polski i zagarnąć jej ziemię. Doprowadziły już do pierwszego rozbioru Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim.
Samowola magnatów pogarsza sytuację kraju. Magnaci nie chcą zrezygnować ze swoich odwiecznych praw, nie dopuszczają do zmian. Nie czynią też nic, aby uchronić Polskę przed kolejnymi rozbiorami. Z obojętnością patrzą na nędzę ludu i upadek Rzeczypospolitej. Magnatów cechuje samouwielbienie i brak odpowiedzialności za dobro kraju. Konieczne są reformy, które uchroniłyby Polskę przed całkowitym upadkiem. Znaleźli się w Polsce ludzie mądrzy, kochający gorąco ojczyznę. Patrioci, którzy rozumieją potrzebę reform. Spójrzcie proszę, oto Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski. Twórcy konstytucji wspierani przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i wielu innych patriotów. Ci ludzie obradują w Sejmie Czteroletnim, uchwalają zmiany w prawie polskim. Chcą zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa prowadzące Polskę do zguby i wprowadzić takie, które umożliwią rozwój kraju.
Czy to można zrozumieć, czy w to można uwierzyć, że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy, że się po polsku czytać uczono po kryjomu i że tylko w domu i bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można? Jakże jesteśmy szczęśliwe dziś my, polskie dzieci, w wolnym urodzone kraju. Jakże dziś nam jasno biały orzeł świeci w dniu trzeciego maja. Dziś w wolnej Polsce naród cały święci ten dzień radosny, dzień wolności i chwały, święto wiosny.
Cóż takiego się wydarzyło trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku? Dnia trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku był ciepłym, wiosennym dniem. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co się dzieje w sali sejmowej. Sejm obradował już cztery lata. Stolicę obiegały pogłoski, że w tym dniu ma się stać coś nadzwyczajnego, co dotyczyć będzie przyszłości Polski. Sejm ma uchwalić nowe prawa, nową ustawę dla Polski, pierwszą w historii Europy, a drugą w świecie konstytucję. Wszyscy na coś czekają, niecierpliwią się. Na sali sejmowej na Zamku Królewskim w Warszawie rozpoczynają się obrady. W tajemnicy przygotowywana jest ważna dla kraju rządowa ustawa, która położy kres zacofaniu. Spieszą się, by ją uchwalić. Popatrzcie i wy, co tam się dzieje.
Ja, Stanisław Małachowski, marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, otwieram posiedzenie Sejmu dotyczące przyjęcia lub odrzucenia ustawy rządowej. Kto chce się wypowiedzieć, niech zabierze swój głos teraz.
Mości panowie, panie marszałku Sejmu, róbmy ustawę, róbmy ją dzisiaj!
Tak, tak, spieszmy się, przyjmujmy konstytucję.
Panowie posłowie, przysięgajmy, nie zwlekajmy, głosujmy!
Najjaśniejszy królu, zaklinam was, przyjmij konstytucję. Proszę, abyś najpierw wykonał obywatelską przysięgę, a my pójdziemy w ślad za tobą. Naród czeka!
Królu, głosujmy!
Wielka ma zawitać zmiana. Wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy się zjednoczą w pracy. Szlachta, mieszczanie, wieśniacy. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce winni służyć szczerze. Kto za tym, niech głos swój odda.
Zgoda, zgoda, niech żyją wszystkie stany. Byle razem ramię w ramię, a wszystko zło się przełamie. Królu, głosujmy!
Komu dobro Rzeczypospolitej leży na sercu? Kto chce szczerze służyć ojczyźnie, niech odda swój głos. Panowie posłowie, zagłosujmy razem za wolnością i równością. Zjednoczmy się dzisiaj. Pamiętajmy, baśni zguba, siła w zgodzie. Mo- Panie marszałku, czyń zatem swoją powinność.
Czy jesteście za zniesieniem liberum veto?
Liberum veto to prawo zrywania obrad Sejmu wskutek protestu jednego posła. Dosłownie znaczyło nie pozwalam.
Zgoda!
Czy jesteście za dziedzicznością tronu?
Zgoda!
Czy jesteście za zwiększeniem liczebności wojska?
Zgoda!
Czy jesteście za rozszerzeniem uprawnień mieszczan?
Zgoda!
Czy jesteście za otoczeniem opieką chłopów?
Zgoda!
Mości królu, twoja kolej.
W imię Boga, Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August Poniatowski, y, Król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalam.
Wiwat król! Wiwat konstytucja!
Wiwat wszystkie stany!
Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. A teraz waszmość panów proszę, kto kocha ojczyznę, niech idzie za mną do kościoła, by wykonać tą samą przysięgę.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat! Krzyczcie wszystkie stany, niech żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za swych braci i za króla, obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat! Krzyczcie wszystkie stany, niech żyje król kochany.
Na te słowa radość zapanowała w całej Warszawie. W radosnej wrzawie zniknęły głosy tych paru, co się przeciw konstytucji opowiadali. Wszędzie słychać było okrzyki i wiwaty na cześć króla i Sejmu.
Ojczyzna nasza już ocalona! Wiwat król! Wiwat król!
Jesteśmy odtąd narodem wolnym i niepodległym. Wiwat!
Wiwat!
Swobody nasze już zabezpieczone. Wiwat Konstytucja!
Wiwat Konstytucja!
Wiwat Konstytucja! Wiwat król! Wiwat Sejm! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany!
Zbratana ludność Warszawy długo świętowała to ważne dla narodu wydarzenie. W przyjętej konstytucji każdy widział nadzieję na ocalenie ojczyzny. Wieść o nim rozniosła się po całej Polsce. Naród, ciesząc się, recytował wiersze i śpiewał piosenki.
Witaj maju, maju cienko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką przy hulance i przy winie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, duszność w ręku króla spała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Maj, dla Polaków błogi raj.
Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludzi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny trzeci maju.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla was są te pojęcia?
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. To swoboda i niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju. Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście.
Naród to my Polacy żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji trzeciego maja.
Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to nasze spotkanie zachęciło Was do chwili refleksji nad ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Bo przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym i zapamiętajcie kilka najwa- najważniejszych podpunktów Konstytucji. Konstytucja została uchwalona na Zamku Królewskim w Warszawie. Autorami Konstytucji trzeciego maja byli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Hugo Kołłątaj i Stanisław Małachowski. Konstytucja trzeciego maja była pierwszą w Europie i drugą na świecie po Stanach Zjednoczonych ustawą zasadniczą. Konstytucja wprowadziła trójpodział władzy na ustawodawczą, czyli parlament i Sejm, wykonawczą, czyli król i władzę, i władzę sądowniczą. Konstytucja trzeciego maja zniosła liberum veto. W dniu uchwalenia Konstytucji trzeciego maja przestała istnieć Rzeczpospolita Obojga Narodów, a w jej miejsce została powołana Rzeczpospolita Polska. Została zniesiona również wolna elekcja, zastąpiła ją władza dziedziczna. Wprowadzono stałą armię, której liczebność miała sięgać stu tysięcy żołnierzy.
Konstytucja potwierdziła przywileje mieszczańskie nadane w akcie prawnym z kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Według tego aktu mieszczanie mieli prawo do bezpieczeństwa osobistego, posiadania majątków ziemskich, prawo zajmowania stanowisk oficerskich i stanowisk w administracji publicznej, a także prawo do nabywania szlachectwa. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku święto Konstytucji trzeciego maja znów jest świętem narodowym.
Mimo rozbiorów, pamięć o drugiej w dziejach świata spisanej Konstytucji Narodowej przez kolejne pokolenia pomagała podtrzymywać polskie dążenia do niepodległości i stworzenia sprawiedliwego społeczeństwa. W Polsce uznaje się ją za ukoronowanie wszystkiego, co dobre i oświecone w polskiej historii i kulturze. Od czasu odzyskania przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku święto ustanowienia Konstytucji trzeciego maja jest obchodzone jako jedno z najważniejszych świąt państwowych.
Długą drogę przeszła Polska, wielu się musiało trudzić, byś mógł mieszkać w wolnym kraju wśród szczęśliwych, wolnych ludzi. I dlatego o swych przodkach, ich cierpieniu, poświęceniu ucz się pilnie, by ich czyny nie uległy zapomnieniu. I pamiętaj, jak niezwykłej wytrwałości i odwagi trzeba było, byś za oknem mógł znów widzieć polskie flagi.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty kwitnące, gdzie sady na łące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Potrawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna, Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła swe tarararararara, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Dziękujemy wszystkim za przybycie. Sejmik uczniowski poświęcony rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja ogłaszam za zamknięty.
Dobrze, moi drodzy, bardzo gorące brawa jeszcze raz dla aktorów dzisiejszej pięknej akademii, dla waszych kolegów, koleżanek z klas szóstych, siódmych i ósmych. No i oczywiście gorące brawa dla pani reżyser dzisiejszej akademii, dla pani Iwony Szymków-Miś. Tak, pani Iwono, proszę się pokazać. Dla wszystkich pań, dla wszystkich pań, które pomagały przy tej pięknej dekoracji, przy pięknych strojach, tak, dla pani Pauliny Bober, pani Małgorzaty Putowskiej, pani Adriany Włodarczyk. Nie ma tu pani, ale brawa dla nich. No i oczywiście gorące brawa dla zespołu GAMA za piękne pieśni i dla pana Kazimierza Fiały. Dziewczyny, pokażcie się, pokażcie się, GAMA cała ładnie. No i jak zawsze, moi drodzy, za doskonałą oprawę techniczną dla pana Eugeniusza Misia, dla panu Śniadeckiemu, panu Tomkowi Śniadeckiemu, tak na konto, bo zapewne zobaczycie to niedługo na naszej stronie szkolnej, tak i Facebooku, także dostanie takie zadatkowe brawa, tak? Moi drodzy, przed nami piękne święto majowe. W ogóle mamy w życiu, można powiedzieć tak, mamy różne święta, tak? Mamy trochę święta takie swoje osobiste, tak? Jakie mamy takie święta osobiste?
Urodzin.
Jakie jeszcze mamy? Oprócz urodzin, co możemy mieć jeszcze? Dobrze, świetnie. A Wielkanoc to jaki to jest rodzaj świąt? Takie mówimy religijne, tak? Religijne, tak? Ale jakie jeszcze możemy powiedzieć?
Imieniny.
Imieniny, świetnie. To też takie nasze osobiste święto. Ale są takie święta, tak? Tak, mamy tak, mamy takie osobiste, tak? No to tylko my i nasza najbliższa rodzina, tak? Jak mamy religijne, no to też nie zawsze wszyscy, tak? No tylko ci, którzy uznają takie święta. Ale są takie święta, które są świętami nas wszystkich, nas wszystkich Polaków, tak? To są nasze święta jakie? Naro, narodowe. Mamy dwa takie święta, tak? Jedno z nich to, dziś, to święto, przed którym jesteśmy, tak? Kilka dni przed, to święto jakie? Konstytucji trzeciego maja, pięknie. A drugie takie nasze święto narodowe? Odzyskanie niepodległości jedenastego listopada, pięknie. Czyli widzicie, w całym roku mamy różnych pięknych świąt, ale te majowe święta są piękne. Dlaczego? No bo one są też takiej pięknej aurze, tak? Maj to jest taki piękny miesiąc, kiedy się rodzi natura, zielono się robi, słoneczko, tak? Dużo więcej nam się chce niż w tych innych miesiącach. Więc moi drodzy, tak się pięknie właśnie splotło, że jedno z naszych świąt narodowych wypada również w tym pięknym miesiącu. Jak możemy świętować akurat to święto majowe? Co robimy? Proszę głośno. Pięknie, wywieszamy flagi. Wszyscy mamy przygotowane flagi w domu do wywieszenia. Kto nie ma, ręka do góry? Oj, no to jeszcze trochę, ale jeszcze mamy trochę czasu. A co możemy zrobić, moi drodzy, jak nie mamy miejsca na wywieszenie flagi albo nie mamy flagi, co możemy zrobić? Pięknie.
Zrobić z papieru.
Gdzie przyklejamy?
Eee, na okno.
Pięknie, widzicie, więc prosty sposób, każdy powinien to potrafić zrobić, więc nie będzie problemu. Zrobicie piękne takie sami flagi, to będzie jeszcze, jeszcze piękniej będzie to, tak, niż wywiesić taką gotową flagę. Jak sami zrobicie taką flagę i w ten sposób uczcicie święto naszej ojczyzny. Moi drodzy, jak święto, to oczywiście to trzeba się przygotować do tego świętowania, więc jedną rzecz już mamy do zrobienia, czyli szykujemy co? Szykujemy flagi. No a druga rzecz, ponieważ ten weekend majowy w tym roku nam wyjątkowo długi się zrobił i chyba z tego powodu wszyscy się cieszymy, tak? Czy nie? Kto się nie cieszy? No to też dobrze, bo tęsknicie za szkołą, bardzo dobrze, ale jak potęsknicie, to z przyjemnością większą wrócicie do szkoły. Moi drodzy, więc ten weekend majowy rozpoczynamy właściwie już w kwietniu, tak? Bo jutro jeszcze jest kwiecień, a już zaczynamy weekend majowy. I spotykamy się dopiero ósmego maja, czyli całe dziewięć dni wolnego przed wami. Więc drugie takie ważne zadanie dla wszystkich na ten weekend majowy, tak? Drugie takie ważne zadanie dla wszystkich, żeby porządnie wypocząć, Nabrać sił i energii, żeby wszyscy cali, zdrowi, uśmiechnięci i szczęśliwi wrócili do szkoły ósmego maja. I trzecie zadanie, zawsze, słuchajcie, w okresie wolnego musicie wszyscy zadbać sami, najważ-, wy najbardziej potraficie zadbać o swoje bezpieczeństwo, tak? Wiem, że wielu z was wybiera się z rodzicami na różnego rodzaju wyjazdy, będziecie świętować i przebywać w różnych miejscach. Niektórzy w górach, niektórzy nad morzem, tak? Na działkach, ogródkach, u babci i w różnych innych miejscach. Więc wszędzie tam też zawsze pamiętamy o bezpieczeństwie. Czyli jeszcze raz, przygotowujemy flagi, tak? Nabieramy dużo energii, odpoczywamy w czasie wolnego i trzecia rzecz, pamiętamy i dbamy o swoje bezpieczeństwo. A więc na ten, moi drodzy, weekend majowy dla was wszystkich, od nas, nauczycieli, pięknej, wspaniałej pogody, wielu pięknych chwil w gronie najbliższych i do zobaczenia ósmego maja. I jeszcze raz gorące brawa dla naszych artystów. Ja dodam, moi drodzy, że no, my już właściwie możemy świętować, tak? Bo jednym z elementów świętowania jest właśnie udział w takich akademiach, a oni jeszcze pracują, tak? No ale tak to jest w życiu, tak? Żeby nieraz ktoś świętował, to ktoś musi pracować. Także dziękuję wam, moi drodzy. Przed nimi jeszcze jedna akademia, także życzymy jak najmniej różnego rodzaju potknięć, wpadek, tak? Ten czwarty raz już chyba będzie bez naprawdę wzorowo. Wszystkiego dobrego.
Odprowadźmy artystów brawami, proszę, artyści schodzą.